Ludzie już kojarzą Mistrzostwa Świata z grudniem, ze świętami, to jest po prostu miło i dobrze kojarzący się czas ogólnie dla wszystkich, czy dla większości, bo powiedzmy nie każdy może te święta w ten sam sposób obchodzi, ale nawet jeśli nie, to właśnie ma te odskocznie w postaci Mistrzostw Świata. Dobrze, że to zaczęło się kojarzyć, tylko ja mam nadzieję, znaczy to się już dzieje, ale mam nadzieję, że to się zmieni, że nie staniemy się więźniami Mistrzostw Świata, bo naturalnie na Mistrzostwa Świata zbiera się zawsze duża widownia, ale potem też wielu ludzi przeżywa szok, gdy zaraz będzie luty, marzec i nie będzie tak kolorowo, nie będzie takiej oglądalności i wręcz będzie duża różnica w tej oglądalności i zainteresowaniem sportem, więc naturalnie nikt nikogo nie zmusi i nie przyprowadzi i powie siadaj, oglądaj te wszystkie European Toury i te wszystkie turnieje w trakcie sezonu, ale warto zaznaczyć, że Krzysztof i nasi inni zawodnicy i ci zawodnicy, którzy przed chwilą na tej scenie błysnęli i być może niektórzy polubili tych zawodników, oni grają cały czas, ich można oglądać cały czas, więc jeśli ktoś polubił Luke'a Littlera, Jana Van Veena, to oni za moment wrócą, będą znowu rywalizować.